Gościem portalu myPiS jest Maciej Wąsik, przewodniczący klubu PiS w Radzie Warszawy. Panie radny, za nami dość gorąca debata w Radzie Warszawy na temat losów SPEC-u. Wczoraj Rada Warszawy zdecydowała, że nie odbędzie się referendum w sprawie sprzedaży SPEC-u.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. Rzeczywiście Rada Warszawy podjęła taką niedobrą decyzję. Myślę, że jest to decyzja pochopna. My 2 sierpnia złożyliśmy 151 tysięcy podpisów warszawiaków popierających referendum w sprawie podwyżek cen w Warszawie, podwyżek cen za wodę, żłobki i biletów komunikacji miejskiej, a także w sprawie prywatyzacji SPEC. Rada Warszawy powołała komisję. Ta komisja miała czas do 1 września, żeby zweryfikować te podpisy i dobrze policzyć głosy. Niestety w Warszawie Platforma bardzo się śpieszyła, żeby SPEC sprywatyzować i komisja zakończyła pracę przedwczoraj, czyli dzień przed sesją. Według mnie w pośpiechu, w chaosie, nie licząc dokładnie głosów, zaowocowało to tym, że zginęło gdzieś 6 tysięcy głosów. My złożyliśmy 151 tysięcy głosów. Platforma doliczyła się w tej komisji 145 tysięcy głosów. To nie mogło wyparować. My przed złożeniem pudeł z podpisami bardzo dokładnie żeśmy wszystko przeliczyli. Rozumiem, że pomyłka rachunkowa to może być kilka, kilkanaście głosów. Nie wiem, co się stało. Być może jest to efekt chaosu, który panował w pracach komisji. Posiedzenia komisji nie były protokołowane. Radni Platformy uczestniczyli bardzo pobieżnie w pracach komisji w ten sposób, że przyjmowali wszystkie sugestie, które urzędnicy ratusza jak gdyby przykładali do podpisów, mówiąc, że mogą to być podpisy nieważne, oni jak gdyby akceptowali, nie wnikając. W ten sposób Platforma twierdzi, że złożyliśmy niecałe 110 tysięcy prawidłowych podpisów. Moje zdanie jest inne. Powinniśmy jeszcze raz przeliczyć głosy, bardzo dokładnie zweryfikować te podpisy. Na pewno pójdziemy z tym do sądu. Nie zgadzamy się z takim trybem pracy komisji. Liczymy, że znajdziemy sprawiedliwość w sądzie.
A właśnie kiedy zamierzacie Państwo zwrócić się do sądu w tej sprawie?
Wczoraj Rada Warszawy podjęła taką decyzję. Myślę, że w przyszłym tygodniu, w połowie przyszłego tygodnia będziemy przygotowani do tego, żeby przygotować stosowne wnioski poparte prawnie, merytorycznie. Myślę, że w przyszłym tygodniu te materiały powinny do sądu zostać złożone.
Warto też zauważyć, że wczoraj Rada Warszawy przyjęła także uchwałę o tym, że SPEC zostanie sprywatyzowany.
No to kolejny problem oczywiście.
Zarówno proceduralne, jak i merytoryczne. Jeśli chodzi o stronę proceduralną, to uważamy, że nie miała Rada Warszawy prawa podejmować takiej decyzji przed zakończeniem prawomocnym sprawy w sprawie referendum. To znaczy, dopóki jest wniosek referendalny niezamknięty, czy w jedną, czy w drugą stronę, na pewno Rada Warszawy nie może prywatyzować SPEC. Bo co się stanie, jeżeli sąd stwierdzi, że my mamy te podpisy i nakaże zrobić referendum? Prawda? Może być poważny problem prawny. To jest rzecz pierwsza. Druga rzecz, to w ogóle byliśmy przeciwko tej uchwale, gdyż uważamy, że sprzedaż SPEC, prywatyzacja SPEC jest dla Warszawy i dla warszawiaków szkodliwa. SPEC to jest prywatny, to jest naturalny monopolista. Ma 80% rynku ciepła w Warszawie, przesyłu ciepła. Jest to spółka, która nie posiada w zasadzie konkurencji. To już klasycy liberalizmu orzekli, że monopole nie powinny być prywatne. SPEC był budowany przez warszawiaków, przez kilka pokoleń warszawiaków, przynosi zyski, jest spółką dobrą, o ogromnych przychodach, ogromnych możliwościach, niezadłużoną, w świetnej sytuacji finansowej. Prywatyzacja nie jest SPEC-owi potrzebna. Prywatyzacja może zaowocować różnymi negatywnymi zjawiskami. Jednym z tych zjawisk jest niekontrolowana podwyżka cen. W naszym przekonaniu kontrola URE nad takimi przedsiębiorstwami jak SPEC, w sensie podnoszenia cen, jest fikcyjna. Prywatny przedsiębiorca potrafi wygrać proces URE, potrafi zgodzić się nawet na zapłacenie kar kosztem tylko po to, żeby podwyższyć te ceny. To mu się będzie opłacało. Proszę pamiętać, że w każdym prywatnym przedsiębiorstwie Bogiem jest zysk. W spółce komunalnej tym Bogiem może być rozwój, rozwój Warszawy i także pewne funkcje społeczne.
No właśnie, prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz odpiera Państwa zarzuty i mówi, że straszycie warszawiaków, tak naprawdę podwyżka cen nie grozi.
A skąd ona to wie, skoro sprzedała tą spółkę? Skąd ona to wie, co zrobi zarząd tej spółki w przeciągu, nie wiem, najbliższego roku? Ja uważam, że Hanna Gronkiewicz-Waltz nie ma wiedzy, która predysponuje, żeby tak mówić. Są znane przypadki lepszych i gorszych prywatyzacji. Są znane przypadki w Warszawie, gdzie miasto, przepraszam, są znane przypadki w Polsce, gdzie miasto odkupowało od prywatnego przedsiębiorcy akcje, gdyż on przestawał inwestować w sieć. Hanna Gronkiewicz-Waltz twierdzi, że umowa zawiera bardzo korzystne dla miasta obwarowania, jeśli chodzi o poziom inwestycji, jeśli chodzi o jak gdyby stabilność tej spółki. Natomiast umowa jest niejawna, proszę pamiętać.
Wczoraj wynikła taka, można powiedzieć, mała afera, ponieważ jeden z pracowników ratusza zachęcał pracowników żłobku do tego, żeby zbierali podpisy na rzecz Platformy Obywatelskiej. Czy to jest zgodne z prawem?
Nie, to jest niezgodne z prawem. Nie można prowadzić agitacji wyborczej w zakładzie pracy, tym bardziej, że ten urzędnik to zastępca dyrektora, to jest naprawdę wysoki urzędnik ratusza i on przesyłał prośbę o zbieranie podpisów swoim podwładnym, prawda? Wykorzystywał także zależność służbową. To nie jest tak, że szedł do swoich kolegów, tylko do swoich podwładnych. Można to potraktować jako nacisk na zbieranie podpisów i z taką sugestią, że jeżeli ktoś nie zbierze tych podpisów, to będzie później inaczej traktowany. To jest sprzeczne z kodeksem wyborczym, sprzeczne z prawem. Złożymy w najbliższym czasie zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, także informację do PKW, żeby PKW podjęło stosowne kroki. A oprócz tego no to jest totalnie patologiczna sytuacja. Platforma nam zarzuca, że żeśmy źle zbierali podpisy, ale my zbieraliśmy na ulicach, wśród ludzi, chodząc po domach. A tu pokazuje, że te podpisy zbiera się inaczej, po prostu w ratuszu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.